W czwartek we Wrzesińskim Ośrodku Kultury odbył się Powiatowy Dzień Strażaka. Podsumowania roku dokonał Krzysztof Orzeł, komendant Państwowej Straży Pożarnej we Wrześni. Oprócz wspomnienia o niedawnej powodzi było też o szarym zwykłym Dniu Strażaka.
Codziennie dochodzi do zdarzeń i zagrożeń, w których niesiemy pomoc. Na dzień dzisiejszy na terenie powiatu zanotowaliśmy sto siedem pożarów, w tym dziewięćdziesiąt dziewięć małych oraz osiem średnich, a także czterysta dziewięćdziesiąt dwa inne miejscowe zagrożenia. Straty w pożarach oszacowano na około siedemset tysięcy złotych, a uratowane mienie ponad siedem milionów. Te liczby o czymś świadczą i są faktem. Czterokrotnie więcej innych miejscowych zagrożeń wskazuje na konieczny kierunek rozwoju Straży Pożarnej.
Strażakom wręczono liczne w tym roku awanse i wyróżnienia. O Straży Pożarnej nie zapomnieli też darczyńcy. Ogniomistrzów wsparła firma Falk Medycyna, zakupując turbowentylator nadciśnieniowy. Starostwo dodało do tego sorbent, natomiast Stowarzyszenie Drogowskaz przekazało sprzęt ratownictwa medycznego. Dobre wiadomości miał też zastępca komendanta wojewódzkiego.
Dyrektorze, prezesie, panowie komendanci, gratulując, chciałbym już wybiec przyszłością w najbliższy kolejny rok naszej wytężonej służby. Chcemy, żeby Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej we Wrześni w przyszłym roku dokonała inwestycji polegającej na termomodernizacji swojego budynku. Liczymy tutaj na wsparcie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ale myślę, że również będziemy starali się dołożyć środki budżetowe. Być może jeśli ich braknie, to również prosić samorząd powiatowy o to, żeby wsparł tą inwestycję, żeby strażacy, strażacy we Wrześni również mieli lepsze warunki do codziennego funkcjonowania.
Z emerytami, tymi, co stworzyli ochotnicze.
Druh Andrzej Janka podkreślił poświęcenie strażaków ochotników.
Tak trochę z danych to do końca czerwca sześćdziesiąt cztery tysiące strażaków ochotników brało udział w akcji Powódź. Z tego sześćset strażaków w samym powiecie wrzesińskim. Jakże niewymierne porównanie w stosunku do pozostałych służb. I tu chylę czoło przed tymi, którzy tak bezimiennie starali się o te bezpieczeństwo naszego powiatu.